Siemanko, z tej strony Igor. Dzisiaj gramy w deski. Niestety będę mówił trochę cicho i możecie różne rzeczy słyszeć, ale no niestety jest ranek. Ale mam pomysł, gdzie mogę pójść, a więc, moi drodzy, ja już tam idę. Idę do pokoju. A Tymek lata bez deski. O, już z deską. Bo tak w ogóle jest z nami Tymek. Timothy 2012. Tymek, przywitaj się, hehe.
A. Nie ma.
No właśnie, widzicie. Dzisiaj gramy na Intense.
Utknąłem pod ziemią. Ej, halo, utknąłem pod ziemią.
Także jesteśmy na levelu Intense. Oj. Ale tak czy siak, jesteśmy na levelu Intense.
Ej, ja muszę wyjść i wejść, bo utknąłem pod mapą i nie chcę mi zginąć.
Nie. Ja z Tymkiem wczoraj byliśmy na Extreme, bo graliśmy sobie.
Ale się nie nagrało.
No, ale się nie nagrało. Ale byliśmy na Extreme.
Igor się pół godziny męczył z jednym poziomem, może nawet godzinę.
Nie.
No pół godziny łącznie z dzisiaj. Bo zrobiliśmy dzisiaj rebirta i się tu cofnęliśmy.
No. Pół godziny chyba łącznie z dzisiaj, Tymek, chciałeś powiedzieć.
Oj, oj, oj. Nie wyszło. Patrz, patrz, patrz.
No czemu nie mogę wejść?
Nie. No.
Toyota. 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 Toyota, Toyota, Toyota. I moi drodzy, napiszcie mi, czemu ja tak nie mogę jechać. Tymek tam przede mną wyskoczył dosłownie, moi drodzy, widzieliście go? To był Tymek. Timothy 2015. Tak dokładnie 12. Tymski 2012 robi różne rzeczy.
Ui. Dwa.
Jest nieprzewidywalny.
Oj, oj.
<laughs> Jest nieprzewidywalny, jeśli chodzi o triki na deskorolce.
Gdyby.
Umie zrobić nawet... Tymek, pokaż salto. No ale ja umiem zrobić salto, moi drodzy.
Nie mogę.
O, cyk.
A ja umiem robić nie wiadomo kogo.
Nie.
Na którym ty jesteś poziomie?
52.
Ja też.
53.
No to czekaj, bo końcówka 52.
Ej, czekaj, zjeżdżam tu. Ziu. <laughs> Ale fajnie.
Jopa. Jest, jest, jest.
Ale fajnie, tak. Mój drodzy, patrzcie. To się stanie, gdy wjedziecie w deskę.
Dobra, chodź już na tym 54.
No jednak to nie ale...
Uwaga, skaczę do ciebie. Jest? Nie.
<laughs> Widziałeś to?
Skaczę tam do ciebie!
Debil.
Nie udało się.
Debil.
A bo ty tu jesteś.
Debil. Toyota. Puf.
No to.
Trz.
Jestem. I
Try, ty, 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 ty.
I siu.
Trz. Niu, niu, niu.
Ja jakby co wróciłem z Małyszowni. Na feriach byłem w Małyszowni.
Czyli?
Że tak latam.
Zium. Czyli w Świeradowie?
Nie.
A kiedy ty w ogóle się nauczysz jeździć na snowboardzie lub na nartach?
W Małyszowni. Nie wiem. Chciałem już 3 lata temu, ale rodzice mi nie pozwolili. 2 lata temu pandemia. W tym rok temu też pandemia. W tym roku nie było czasu.
W tym roku mogłeś. Aha, nie było czasu.
Nie było czasu.
No to w następnym roku się nauczysz. Ja umiem już na desce snowboardowej jeździć drugi rok, także.
Drugi rok.
Ten, kto umie jeździć na desce snowboardowej, daje lajka.
Niech napisze w komentarzu.
Ale Tymek prawdopodobnie YouTube mi wyłączy komentarze, wiesz o tym. Ja mam już kolejny level, ten 5-6.
Oj, oj.
Ale jest piąta minuta, to jest już sukces, bo ostatnio też nagraliśmy odcinek z tego.
Nie!
Ale niestety tutaj się poddałem. Nie, jak blisko!
Igor, czekaj, czekaj.
A gdzie ty jesteś? W takim razie.
Poziom za tobą. Mówiłem, ja latam dlatego, że z Małyszowni wróciłem.
Tymek, ale ja muszę to przejść, bo ja będę to pół godziny przechodził, także na pewno zdążysz do mnie dojść.
Ja tam to szybko w miarę przechodzę. W sumie ja to wszystko szybko przechodzę.
No, ja nie wiem.
Nie!
Nie umiem się równo utrzymać, jak już równo wjadę. Jak równo wjadę, no to nie umiem skoczyć.
Problemy i Tymek, wiesz co musimy kiedyś zrobić? Noc w opuszczonym psychiatryku, tylko jedna osoba będzie musiała stać godzinę na warcie, czyli jedna śpi, a druga stoi godzinę na warcie i tak na zmianę.
To ty będziesz stał.
No chciałbyś.
Stał. Ty będziesz stał pierwszy.
No na pewno! Nie ma opcji.
Jeszcze jak tam nie będzie psa, no to ja mogę stać całą noc na warcie.
No na pewno tam nie będzie psa. W opuszczonym psychiatryku pies.
No.
Ciekawe kurde skąd. Jak to jest rzecz w lesie, człowieku, to co?
O, ja wiem, kto będzie mógł stać na warcie.
O 3:00 w nocy może robić pies. W nocy.
Ja wiem, kto będzie chciał z nami pójść tam.
Patryk Szper, tam go za... Nieważne.
Patryk Szper. Ostatnio jak byłem w szkole, a ciebie nie było, no to on chciał iść do psychiatryka. Jest! O!
No to pójdzie, ale nie do psychiatryka, a do opuszczonego psychiatryka.
Z tej małej linki doskoczyłem na tą rurę. No, do opuszczonego psychiatryka chciał.
No to pójdzie sobie. Tylko że będzie całą noc stał na warcie.
No, pójdzie z nami, on będzie stał na warcie, my sobie będziemy lulać.
No. Dobra, już przelazłem 5 siódmy.
O, przelazłem, widzę. Chodź, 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 chodź.
Już myślałem. Ej, pierwszy raz przelazłem 2 levele bez ciebie. Szybciej. Pierwszy raz.
No nie. No nie wytrzymię. A ja. Uja. Uja.
Uj.
Jakie?
Ej, a nie dasz rady tą drugą stroną?
Prawda? Uj.
Tą prawą?
Na bank, nie, to się nie da. No czemu mi jump działa w powietrzu?
Widzowie, zagrajcie w tą grę i powiedzcie, czy wy też tak macie, że jump wam działa w powietrzu.
Jaki farciarz! Coś tu poszło nie tak.
XD, ja to se latam po niewidzialnej ścianie jakiejś, której nawet tu nie ma.
Nie!
Chodź, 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 chodź.
Twoja stara. Co? No nie!
Upa. Not!
I don't knock.
Na ostatnim skoku.
I don't eknockę. I don't eknockę.
Jaki fuks? Nie.
Jest, moi drodzy.
<laughs> Deskę zgubił.
Nie, nie zgubiłem deski.
Zgubiłeś?
Nie.
U mnie zgubiłeś deskę.
O, trz. Ginę. Ciapa, ciapa, ciapa. No kurde!
Not? Jest, żyję, żyję. Jestem.
Nie no, moi drodzy, nie da się.
58.
A moi drodzy, ostatnio to przelazłem na E, Z, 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 Z.
Za pierwszym razem ostatnio.
No właśnie. A teraz nie mogę za 10. Problem w tym, że ja nie mogę tam wjechać. Ostatnio grałem na telefonie mojej mamy i jakoś wszystko było tak magiczne, że było dla mnie easy peasy lemon squeezy.
Uwaga, bo tu będzie Adam Małysz.
Jadę sobie dalej, jadę sobie dalej. O, 40 na godzinę! Ciu!
A 100 na godzinę, 60 na godzinę. Ui, po lodzie.
Kiedy będzie w końcu następny LWL?
Nie wiem.
Na 60.
Jestem na 58.
Na 60, tak. Na 60. 60, 60. To jest ostatni level do Extreme i nowy odcinek, moi drodzy.
Ej, czekaj, bo ja dopiero 58. Czekaj, bo ja dopiero 58.
A ja 5, 60.
No to czekaj, bo ja tam nie mogę przejść.
To nie jest ostatni level do Extreme.
Przedostatni.
Jakby ja Extreme chyba przelazłem raz i na Insane się zblokowałem. Insane to jest już ultra very hard.
No jak ja Extreme jednego nie mogłem przejść.
My jesteśmy teraz na Intense.
Czekamy na niego, moi drodzy. Czekamy.
Jak Intense jest już trudne.
<laughs> I Tymek, zabijemy go tym mieczem, który mam na plecach. I
Kogo?
wiadomo.
A, no.
Albo nie, ja się przebiorę za strasznego klauna.
O ja.
I będę go od czasu do czasu straszył.
200 na godzinę, pociskam. Autostrada.
<laughs> Wiem, widzę właśnie. Edek. Dobra, moi drodzy, następny odcinek będzie później, bo ja idę na śniadanie, także elo, cześć, nara.
Extreme.
Nara.